Scorn. Gra przyszłości czy niezrozumiany eksperyment? Zapraszam na podcast o grze Scorn. Atmosfera i wizualny język gry. Pierwsze, co rzuca się w oczy przy zetknięciu ze Scorn, to jej wizualna warstwa. Inspirowana pracami Gigera i Zdzisława Beksińskiego, gra zanurza gracza w surrealistycznym, organicznym świecie, pełnym groteskowych form i struktur, które wydają się żyć własnym życiem. Ten biologiczny design nie tylko przeraża, ale i fascynuje. Świat w Scorn wydaje się obcy, niemal wrogiego pochodzenia, a jednocześnie dziwnie znajomy. To nie jest typowa gra z prostymi teksturami i wyraźnie oddzielonymi elementami. Tu wszystko się przenika, oddycha i pulsuje. To właśnie ta unikalna estetyka sprawia, że Scorn wyróżnia się na tle innych produkcji. W świecie, w którym coraz więcej gier stawia na realistyczne przedstawienie otoczenia, Scorn poszedł w zupełnie innym kierunku, oddając hołd nie tyle fotorealizmowi, co psychologicznemu surrealizmowi. Twórcy wykazali się odwagą, tworząc grę, której świat sam w sobie staje się kluczowym bohaterem, a nie tylko tłem dla rozgrywki. Rozgrywka kontra narracja. Scorn to nie jest typowy shooter ani klasyczna gra przygodowa. Wręcz przeciwnie, tutaj rozgrywka płynie w bardzo powolnym, kontemplacyjnym tempie. Twórcy zdecydowali się na minimalistyczne podejście do narracji. Nie znajdziemy tu klasycznych dialogów, misji z wyraźnymi celami, ani rozbudowanej fabuły w tradycyjnym tego słowa znaczeniu. To, co otrzymujemy, to głęboka atmosfera, która sama w sobie opowiada historię. Gracz jest pozostawiony sam sobie, aby interpretować, odkrywać i przeżywać na własną rękę. To podejście jest odważne, ale jednocześnie nie dla każdego. Scorn wymaga od gracza cierpliwości i gotowości na pełne zanurzenie się w świat gry. Brak wyraźnych wskazówek czy prowadzenia za rękę to coś, co wyraźnie wyróżnia tę produkcję i to właśnie dlatego można uznać ją za grę wyprzedzającą swoje czasy. Jest to odejście od współczesnych trendów w projektowaniu gier, które często stawiają na szybkie tempo, dynamiczne akcje i natychmiastową satysfakcję. Symbolika i tematyka. Pod powierzchnią tej groteskowej estetyki kryją się głębsze treści. Scorn bada takie tematy jak alienacja, przemijanie, cielesność i cykl życia. To nie jest gra, która podaje wszystko na tacy. Przeciwnie, zmusza do myślenia, zastanowienia się nad własną interpretacją tego, co widzimy na ekranie. Wiele elementów przypomina senne koszmary, gdzie granice między życiem a śmiercią, organicznym a mechanicznym stale się zacierają.
Warto zwrócić uwagę na brak tradycyjnych narzędzi narracyjnych, takich jak tekst czy dialogi. Zamiast tego to właśnie obrazy, dźwięki i projekt poziomów opowiadają historię. Każdy element tego świata zdaje się mieć symboliczne znaczenie, ale to gracz musi odkryć, co ono dla niego oznacza. To kolejny powód, dla którego Scorn wyprzedza czasy. Twórcy postawili na eksperymentalną formę narracji, która bardziej przypomina sztukę współczesną niż tradycyjne medium gier wideo. Odwaga twórców i nowoczesne podejście. Nie sposób nie docenić odwagi studia Ebb Software, które postawiło na stworzenie gry tak nietypowej i wymagającej. W czasach, kiedy przemysł gier coraz częściej podąża za bezpiecznymi schematami, Scorn jest produkcją, która idzie pod prąd. To gra, która nie boi się wyzwań ani ryzyka, eksperymentując zarówno z formą, jak i treścią. Takie podejście, choć często ryzykowne pod względem komercyjnym, otwiera nowe możliwości dla medium, jakim są gry wideo. Scorn to gra, która pokazuje, że gry mogą być czymś więcej niż tylko rozgrywką, rozrywką. Mogą być doświadczeniem, podróżą w głąb umysłu, odważnym eksperymentem artystycznym. Z pewnością nie każdy gracz będzie gotowy na takie wyzwanie, ale ci, którzy zdecydują się wejść w ten świat, na długo zapamiętają tę podróż. Czy Scorn to przyszłość gier? Na koniec warto zadać sobie pytanie, czy Scorn faktycznie wyprzedza swoje czasy? W wielu aspektach zdecydowanie tak. To gra, która nie stawia na masowego odbiorcę, ale na tych, którzy szukają czegoś więcej. Scorn jest dowodem na to, że gry wideo mogą przekraczać granice konwencji, oferując graczom nie tylko rozgrywkę, ale także przeżycie na poziomie emocjonalnym i intelektualnym. Z jednej strony mamy do czynienia z produkcją trudną, wymagającą i kontrowersyjną. Z drugiej, to właśnie takie gry przesuwają granice tego, co możliwe w medium, jakie są gry wideo. Scorn może nie sprzeda się w milionach egzemplarzy, ale z pewnością zapisze się w historii jako gra, która wyznacza nowe ścieżki i zadaje pytania, na które branża dopiero zaczyna szukać odpowiedzi. Odbiór gry i kontrowersje wokół oceny. Choć Scorn wywołała duże zainteresowanie na etapie zapowiedzi, jej premiera spotkała się z mieszanymi opiniami. W chwili debiutu na platformach takich jak Xbox oraz P C, gra była przez pewien czas tytułem ekskluzywnym dla konsoli Xbox.
Co podniosło oczekiwania graczy oczywiście. Jednakże mimo oryginalnej koncepcji, Scorn nie zdołał zdobyć szerokiego uznania krytyków i graczy. Średnia ocena na Metacritic oscyluje wokół siedemdziesięciu punktów, co wskazuje na raczej umiarkowany odbiór. Skąd więc te przeciętne recenzje? Część graczy oczekiwała bardziej dynamicznej rozgrywki, a Scorn zamiast tego oferuje doświadczenie wolniejsze, bardziej medytacyjne i wymagające cierpliwości. Brak klasycznej struktury fabularnej i mało tradycyjne podejście do rozgrywki nie trafiły w gusta tych, którzy liczyli na bardziej konwencjonalny survival horror lub strzelankę. Scorn często bywało też krytykowane za swoją enigmatyczność. Gra nie podaje na tacy odpowiedzi ani prostych celów, co dla niektórych okazało się frustrujące. Nie sposób jednak pominąć tego, że Scorn wyznacza własną ścieżkę. W świecie gier, gdzie popularność zdobywają produkcje skierowane na masowy rynek, gra Ebb Software celuje w specyficzną niszę. To, co dla jednych było wadą, czyli mało przystępna forma i nietypowa rozgrywka, dla innych okazało się siłą tej produkcji. Wielu graczy doceniło artystyczną odwagę, gotowość do eksperymentu oraz klimat, który nie ma w sobie równych w innych tytułach. Mimo średnich recenzji, Scorn pozostaje ważnym punktem dyskusji o tym, czym mogą być gry wideo. Być może te umiarkowane oceny nie oddają w pełni wartości tego, co oferuje Scorn, a czas pokaże, jak gra zostanie oceniona z perspektywy lat. Jak wiemy, wiele produkcji wyprzedzających swoje czasy doczekało się pełnego uznania dopiero po dłuższym okresie. I tak może być również z tym tytułem.